Raz, raz, raz. O. 2025R kropka nad i 4:10 na zegarze, ja nie mogę śnić. Ja nie mogę być taki jak wszyscy, to jest moja pojebana obsesja, zmieni liczby jo. Bo nie piszę tego w nocy, tylko o 16:10. Normalnie to miałbym lekcję, ale leżę i nie wierzę, że to pomoże mi w świecie przeżyć. Od nauki to jest życie, jak coś zawsze możesz zwierzyć się. Dobra, sorry, bo to kłamstwo tą 16. Słuchałem przed chwilą zioma gra na banjo, słuchałem też radio taką marmur albo Gazprom wyjeb gazem, no bo krwawi, a wesele jest na 18. Poplątany w swych zeznaniach nie jest łatwo, podkradam ja swoje teksty, a przecież iść na upload miały. Czekaj chwilę, no bo piszę i wyjebie rano w kąt, co noc robię w taki sposób, nie wyjdzie mi to na dobre. Robię comeback jak z jedynki na dziesiątkę, później idziemy dalej po trzynastkę, wygrywamy ciągle. Green carpet na mym prowie, kogoś niunia jest na offie, kogoś muli dane towarzystwo nie pasuje. Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, tak nawijam, czuję się jak J. Cole, brama Joe Cole. Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, taj beat taki różnoraki, sam już nie wiem jaki.
A ja wiem.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, tak nawijam, czuję się jak J. Cole, brama Joe Cole. Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, taj beat taki różnoraki, sam już nie wiem jaki.
A ja.
Miałem sam to kleić, wciskać klawisz, ale gubię się kim jestem, może strzelisz, może trafisz wymyślonym Renault Trafic do Francji, nie Anglii, bo zawsze chciałem zobaczyć Paryż, a nie słowa padni. Oba miejsca są w sumie dosyć niebezpieczne, ja zostaję w kabinie, puszczam wodę, jest lepiej. Przednie lampy w zakurzonym GNX-ie zostały spalone jak moje plany na panewce. Mordzia zwolnij, nie rób optymalizacji, snuj się, usłyszałem te słowa, to poczułem ulgę, lukam datę, no czuję tylko wkurw, więc cały rok jak dzień mi przeleciał, ja mówiłem snuj się.
Ej, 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 to jest dobre, nie? Ej, ej.